Witam serdecznie z uruchomienia przyczepy Jumbo sześćdziesiąt sześć dwadzieścia Combi Line z walcami, czyli wersja D, połączona z ciągniczkiem zaczepem kulowym, sprawdzony podbieracz z rolką dociskową, sprawdzony rotor, sprawdzone rozwiązania, kółka wahliwe, rolka kopiująca, czterdzieści pięć noży, opuszczona podłoga, w tym modelu cztery łańcuchy, szerokie ogumienie, osiemset na dwadzieścia sześć i pół cala. Teraz jeszcze montujemy światło ostrzegawcze kogut i za chwilkę wyruszamy w pole.
No, no i dobra, teraz jest gdzie ten nasz wymiar najważniejszy.
I, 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 i gra. Co?
Nasz wymiar jest najważniejszy.
Wymiar?
pięćdziesiąt dwa.
Pozycja klapy do używania maszyny z sieczkarnią do tak zwanego obcinania. I powrót pozycji do pozycji roboczej do zbioru za pomocą podbieracza.
Ta ściana.
Serduszko naszej przyczepy, rotor, sprawdzona konstrukcja, czyściki,
A, to dokłada, otwiera się i dokłada i tak.
opuszczona podłoga w przedniej części, metalowa. No i tutaj klient zażyczył sobie trzy walce. Także mamy przyczepę na bogato. Nasz serwisant reguluje teraz sprężyny, które odpowiadają za powrót klapy do pozycji roboczej, jak masa, materiał, sygnał, żeby puścić podłogę. Sprężyny według nas są delikatnie za mocno naciągnięte, także troszeczkę poluzujemy. Najwyżej będziemy korygować w pracy na polu. Teraz będzie odbywać się ustawienie pozycji transportowej i pozycji do pracy, żeby wszystko odbywało się w automacie. Serwisant z drugiej strony ciągnika klientowi wszystko tłumaczy. Wiadomo, że w transporcie maszyna powinna być w poziomie, a w pracy opuszczona maksymalnie do przodu na odpowiednią wysokość. Maszyna wpięta, podłączona na hydraulika na L S. Także jak dostanie ciągnik sygnał od maszyny, to jest pobierana odpowiednia ilość oleju. Pozycja wjazdu na pryzmę, dyszel maksymalnie złamany, maksymalny prześwit. Maszyna uniwersalna, nawet do odwozu od sieczkarni. Nie wiem, jakie by musiały być te pryzmy, żeby ten podbieracz wadził.
Pracę to jest tamten.
Na pracę musi być otwarte.
Tu, tak jak tutaj naklejka nasza, nie? Na pracę, na samym dole.
Dobra.
To jest praca. Dźwignia na dole, materiał idzie nam przez noże, nie?
No.
Tutaj do obsługi mam.
Teraz na obrotach, na których pracujemy ciągnikiem, ustawiamy prędkość podłogi. Klient sobie zażyczył, żeby to zrobić na sucho, więc na życzenie klienta tak robimy. Walce uruchomione.